Moje zainteresowania historią Bizancjum sięgają czasów studiów na Uniwersytecie Łódzkim. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt siedem byłem uczestnikiem seminarium magisterskiego, które prowadzone było przez profesora Waldemara Cerana, patrona naszego centrum, wybitnego znawcy dziejów Bizancjum, a do tego wielkiego pasjonaty, człowieka, który potrafił zarazić swoją pasją młodych adeptów historii, no, w tym i moją skromną osobę. Pod jego kierunkiem przygotowałem pracę magisterską poświęconą intronizacjom cesarzy wczesnobizantyńskich, a więc tych cesarzy, którzy sprawowali władzę w okresie od czwartego do szóstego wieku. Ukazałem w swojej pracy okoliczności przejmowania przez nich władzy oraz przedstawiłem ceremoniał, który towarzyszył wstępowaniu na, na tron. Z tych zainteresowań intronizacjami powstał pomysł dalszych badań, mianowicie zająłem się uzurpacjami, z tym, że w okresie trochę szerszym, bo po wiek dziewiąty. I tutaj za radą właśnie profesora Waldemara Cerana przygotowałem na temat tejże, tychże uzurpacji pracę doktorską, w której te moje badania dotyczące uzurpacji pokazały, że oczywiście uzurpacje były zjawiskiem dość powszechnym, dość częstym w Cesarstwie Bizantyńskim, niosły pewne negatywne skutki, straty w gospodarce, w populacji. Natomiast nie można ich tylko i wyłącznie definiować jako zjawiska negatywnego, bo były one takim, taką jedyną możliwością odsunięcia od władzy cesarzy, którzy byli niepopularni, którzy byli niezdolni do sprawnego zarządzania państwem. I to była właśnie jedyna furtka wprowadzenia na tron ludzi zdolniejszych, sprawniejszych. Tutaj może warto wskazać, że takimi ludźmi, którzy przejęli władzę w Cesarstwie Bizantyjskim w drodze uzurpacji, byli tak wybitni władcy jak Konstantyn Wielki, czy Herakliusz, czy Leon, Leon trzeci. Po obronie doktoratu zostałem zatrudniony w Instytucie Historii. Wcześniej pracowałem jako nauczyciel historii w jednej ze szkół średnich w Łodzi i od tego momentu rozpoczyna się moja przygoda z dziejami średniowiecznej Bułgarii.
W początkowym okresie skupiłem swoje badania na wizerunku władców bułgarskich w bizantyńskiej literaturze. Z tym, że władcy, którzy mnie interesowali, oni sprawowali władzę w Bułgarii w okresie od schyłku wieku siódmego po wiek dziesiąty, a więc to nie jest cały okres funkcjonowania państwa bułgarskiego w średniowieczu. I tutaj w wyniku swoich no, długoletnich badań doszedłem do dość może nie zaskakujących wniosków, ale chyba interesujących, mianowicie takich oto, że bułgarscy władcy pojawiali się w źródłach bizantyńskich wtedy, kiedy te dzieje Bułgarii łączyły się z dziejami Cesarstwa Bizantyńskiego. Ten obraz władców bułgarskich nie jest jakiś kolorowy, rzekłbym, obszerny. Są to takie szkice do portretu, bym powiedział, bardziej niż jakiś taki pełny obraz. Natomiast trzeba powiedzieć, że te nawet krótkie wzmianki, one są z, z takim emocjonalnym zaangażowaniem ze strony bizantyńskich historyków. Raz to jest emocja negatywna, niechęć, czy, czy, czy nawet wręcz nienawiść. Innym razem jest to pewne zaciekawienie, pewna nadzieja na to, że ci władcy bułgarscy będą współpracować z, z cesarzami bizantyńskimi. Ten, z tego e, zainteresowania właśnie wizerunkiem władców bułgarskich w źródłach bizantyńskich powstał pomysł na kolejny wątek w moich badaniach, mianowicie zająłem się kwestiami współpracy, czy relacji, może nie zawsze to była współpraca, relacji bizantyńsko-bułgarskich za panowania niejakiego Symeona pierwszego, wielkiego, niewątpliwie wybitnego władcy Bułgarii, który rządził na przełomie dziewiątego i dziesiątego wieku. To postać, rzekłbym, mityczna w Bułgarii, człowiek, któremu przypisywano wielkie zasługi. Natomiast to, co mnie interesowało, to, to właśnie była ta relacja Bizanty- z Bizancjum. Przeanalizowałem ponownie źródła dotyczące tej kwestii i doszedłem do wniosku, że To, co w literaturze się pisało wcześniej o wielkich takich ambicjach Symeona pierwszego, które miały sprowadzać się do tego, że chciał on zniszczyć Cesarstwo Bizantyjskie i na gruzach tegoż cesarstwa zbudować uniwersalny twór w postaci cesarstwa grecko-słowiańskiego, że jest to, że trzeba to odłożyć na bok, że ten pomysł nie jest słuszny. Natomiast co wcale nie oznacza, że Symeon nie, nie był człowiekiem ambitnym. Miał ambicje, ale takie realistyczne. Chciał, aby jego państwo było równorzędne z cesarstwem bizantyńskim i żeby one podzieliły się, te państwa, wpływami na Półwyspie, Półwyspie Bałkańskim. Kolejnym epizodem w moich tutaj badaniach była, były, była postać syna Symeona, mianowicie Piotra, który w odróżnieniu od ojca ukazywany jest jako władca słaby, władca, który szedł na pasku cesarzy bizantyńskich, za którego rządów doszło do e, kryzysu państwowości bułgarskiej i w ostatecznym rozrachunku do, do jej upadku.
Obszarem moich zainteresowań są dzieje Półwyspu Bałkańskiego w średniowieczu, co ujmuje zarówno dzieje Bizancjum, jak i przede wszystkim dzieje średniowiecznej Bułgarii. No, te zainteresowania średniowieczną Bułgarią, może słabo chociażby tutaj w Rzeczypospolitej jeszcze kultywowane i znane, no, biorą się z rzeczy oczywistych. W połowie jestem Bułgarem, w połowie Polakiem, stąd też no, gdzieś tam ciągnęło mnie do tych zagadnień dziejów bałkańskich, tego, żeby je poznać, żeby je wyeksplorować, żeby je jakoś tam upowszechniać. Szczególnie w tych dziejach Bułgarii średniowiecznej pomiędzy siódmym a czternastym wiekiem koncentruję się na zagadnieniach relacji Bułgarii ze średniowiecznym cesarstwem bizantyjskim. Analizuję źródła, źródła bizantyjskie, podstawowe właściwie w wielu aspektach dla poznania dziejów średniowiecznej Bułgarii, ponieważ spuścizna stricte bułgarska jest, jeżeli chodzi o historiografię średniowieczną, mocno uboga. Analizuję to, jak Bizantyńczycy postrzegali Bułgarów w okresie średniowiecza. Podkreślę Bułgarów, którzy i Bułgarię, szczególnie w okresie wczesnego średniowiecza, mało, że mało osób właśnie jest tego świadoma, stanowili no, najważniejszych partnerów politycznych Wielkiego Cesarstwa na wschodzie. Więc z jednej strony interesuje mnie, interesują szeroko pojęte dzieje samej Bułgarii, między innymi chociażby takim innym polem badań moich zainteresowań jest dzieje stołecznego późnośredniowiecznego Tyrnowa, stolicy drugiego państwa bułgarskiego pomiędzy dwunastym a czternastym wiekiem. W tej chwili pracuję nad tym tematem. To jeszcze dawno, dawno temu było obszarem moich zainteresowań przy powstawaniu pracy magisterskiej na studiach archeologicznych, bo z wykształcenia jestem archeologiem, ale łączę w sobie tą pasję Tę archeologiczną z tą historyczną i to jeszcze od czasów podstawówki, podstawówki akurat właśnie odbywanej w dużej mierze na terenie Bułgarii. Więc no, te rodzinne koneksje przełożyły się na, na te zainteresowania. Więc badam ten, te relacje bizantyńsko-bułgarskie, to spojrzenie Bizantyńczyków na tych najważniejszych, przynajmniej we wczesnym okresie, a także bardzo ważnych w okresie późnego średniowiecza partnerów politycznych, jakim byli Bułgarzy, a jednocześnie nie tylko to, w jaki sposób Bizantyńczycy opisują Bułgarię, nie tylko to, w jaki sposób jako krainę, jako lud, ich cechy, w jaki sposób, gdzie ich umiejscawiają w tym swoim zrozumieniu świata, ale także badam przy okazji bizantyńskie techniki narracyjne, czyli źródła bizantyńskie, głównie historiograficzne, kroniki, chrono, inaczej chronografię byśmy powiedzieli, i dzieła historyków bizantyńskich, czyli okresu od średniego Bizancjum, od ósmego do piętnastego stulecia. W jaki sposób konstruowali swoją wypowiedź, w jaki sposób opisywali obcych, innych, tego, który im zagrażał, albo w jakiś sposób był im przyjaźny, czy też był nawet z nimi w sojuszu. Takim szczególnym też elementem moich zainteresowań badawczych tej relacji bizantyńsko-bułgarskiej i dziejów średniowiecznej Bułgarii to jest rola gór w średniowieczu bałkańskim. I ten taki aspekt zupełnie otwarcie mówiąc i bardzo śmiale, oryginalny na tle całej historiografii współczesnej światowej, a mianowicie wojnę górską. To znaczy jak Bizantyńczycy realizowali w założeniu teoretycznym i w praktycznym, jak realizowali działania zbrojne na terenie gór. I nie tylko akurat tutaj w tym zagadnieniu w kontekście Bułgarów, choć przede wszystkim, czyli korzystam z takich specyficznych źródeł, jakimi są bizantyńskie podręczniki wojskowości, tak zwane taktikony i strategikony. Analizuję, jak prowadzono, jak rekomendowano, żeby prowadzić działania zbrojne na podstawie tych podręczników właśnie na terenie, na obszarach górskim, na obszarze górskim, a przypomnę, że Bałkany i w tym także Bułgaria to jest dość górzysty obszar. Więc no, te góry są prawie na każdym kroku, jak się mówi kolokwialnie, i trzeba umiejętnie te działania zbrojne na tych obszarach prowadzić. Interesuje mnie też, a nie tylko w ujęciu, jak powiedziałem, bułgarskim, ale wojna górska w Bizancjum w ogóle także przez pryzmat całych ich dziejów, przynajmniej od tego okresu średniobizantyńskiego do późnobizantyńskiego. To jest o tyle ciekawe i wydawałoby się, że dość no, odległa epoka, co wspólnego może mieć z naszymi dzisiejszymi czasami. No, otóż przyznam Państwu, że kiedy przed laty w mediach pojawiła się informacja o tym, że amerykańskie wojska działające w Afganistanie preferują na terenach górskich, aby działały oddziały wyspecjalizowanych Żołnierzy, komandosów w dzisiejszym języku, niewielkie, nieobciążone zbyt dużą ilością sprzętu. No dla mnie to była oczywistość. Wystarczy poczytać właśnie podręczniki i to autorów starożytnych, średniowiecznych, właśnie bizantyńskich, że w górach sprawdzają się nieliczne oddziały doborowe, a najczęściej spieszone, a nie właśnie te, które operują ciężkim sprzętem i są bardzo liczebne. One się po prostu nie sprawdzają na tych, na tych terenach. Drugim takim aspektem, którego trwanie do dzisiaj trwa, jeżeli chodzi o góry, czyli to, co Francuzi mówią, nazywają, francuska szkoła Annales nazywa długim trwaniem, la longue durée, to jest, czyli długie trwanie w historii pewnych zjawisk, no to jest to, że życie w górach, charakterystyka tego życia przez tysiąclecia się praktycznie nie zmieniała, a nawet na Bałkanach wiemy, że trwała do okresu wieku, połowy wieku dwudziestego w niezmienny dosyć sposób. Więc mamy takie długie przeżywanie się pewnych aspektów, które akurat mam okazję badać z perspektywy właśnie średniowiecznej. A zatem właśnie ta Bułgaria średniowieczna, dodam jeszcze na sam koniec, że mm, warto sobie uświadomić, że jeśli z historii pamiętamy, że Karol Wielki odnowił Cesarstwo Rzymskie na zachodzie w roku osiemsetnym, koronował się właśnie w, w Rzymie, a cały czas trwa w Konstantynopolu na wschodzie cesarz, cesarz bizantyński, to mało kto wie, że gdy nie było cesarza po osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na zachodzie, bo stracili Karolingowie tytuł cesarski, to był drugi cesarz oprócz tego w Konstantynopolu i to był cesarz Bułgarii. Dzisiaj byśmy powiedzieli maleńkiej Bułgarii, ale wówczas maleńka nie była, odgrywała dużą rolę w tych dziejach. Więc tutaj z kilkoma kolegami w ramach Ceraneum i społeczności Katedry Historii Bizancjum Uniwersytetu Łódzkiego zajmujemy się tą, tą Bułgarią, dzisiaj jakże egzotyczną, jako, kojarzoną jako miejsce właśnie raczej wypraw, natomiast i odpoczynku, dobrej kuchni, rakii, czy też Doliny Róż, czyli kosmetyków różanych, ale jednak w średniowieczu odgrywała ogromną rolę, znaczącą w tej południowo-wschodniej części Bałkanów i w relacji właśnie z Cesarstwem Wschodniorzymskim, inaczej zwanym bizantyjskim.
To stworzyliśmy zespół i tutaj obok pana doktora, dzisiaj już profesora Kiriła Marinowa, w skład tego zespołu weszli młodzi historycy, pani Zofia, pani doktor Zofia Brzozowska i pan doktor Jan Mikołaj Wolski. Pani doktor Brzozowska zajęła się kwestią kultury i sztuki, jak również postacią żony Piotra, cesarzowej Marii Ireny. Z kolei, z kolei pan doktor Jan Wolski zajął się kwestiami religijnymi, szczególnie monastycyzmem, jak również kwestiami herezji dualistycznych.
I trzeba powiedzieć, że właśnie pan doktor do dnia dziś, do dzisiaj zajmuje się tymi zagadnieniami, monastycyzmem i, i, i właśnie kwestią herezji dualistycznych. Trzeba też powiedzieć, że pani doktor Brzozowska i pan doktor Wolski to są znakomici tłumacze języka starocerkiewnego. W konsekwencji naszych badań, które też były, w których też uczestniczyli uczeni bułgarscy, doszliśmy do wniosku, że ten obraz cara Piotra jest był niewątpliwie krzywdzący, że nie można mówić o właśnie dekadencji czy upadku państwowości bułgarskiej za jego długich rządów, bo trwających czterdzieści, czterdzieści lat, że był to władca samodzielny, który dbał, starał się dbać o interesy swojego państwa, co nie oznacza, że nie był otwarty, że tak powiem, na, na wpływy bizantyńskie. I co warto powiedzieć, te nasze badania zaowocowały taką pierwszą w, w historiografii światowej monografią poświęconą właśnie jego rządom, jego panowaniu. To byłyby te wątki bułgarskie, które są obecne w mojej, w mojej, w moich badaniach. Natomiast to nie są oczywiście, one nie wyczerpują tych zagadnień, którymi się zajmuję. Tutaj może tylko wymienię, że sporo czasu poświęciłem roli cesarzowych bizantyńskich na, na dworze, że sporo też czasu, wraz zresztą wraz z, z kolegami z katedry, dziejom Konstantynopola w okresie wczesnobizantyńskim. Dzisiaj natomiast tym, co znajduje się w obrębie moich tutaj szczególnych zainteresowań, to są elity wojskowe w piątym, w początkach szóstego wieku i tutaj w zespole składającym się z też członków właśnie Centrum Ceraneum, mianowicie doktorów Andrzeja Kąpy, Andrzeja Hołaska, Szymona Wierzbińskiego oraz, mam nadzieję, że za chwilę doktora, a obecnie jeszcze magistra Łukasza Pigońskiego. Właśnie zajmujemy się tym, jaki wpływ na funkcjonowanie państwowości bizantyńskiej miały elity wojskowe właśnie, jak wspomniałem, w piątym, szóstym wieku. I tymi zagadnieniami myślę, że przez najbliższe lata będę się zajmował.